Walker! Miej litość, chodźże tu wreszcie! No i to jest coś, nie?
Jest taki sam. Tylko czarny.
Tak? No i?
Spoko.
Niedługo zrobi się bardzo dziwnie. A jak już to nastąpi, nie będzie nam potrzebny Kapitan Ameryka. Będzie nam potrzebny agent U S A.
No i super.
Nie wyłączaj komórki.
Tak jest, dwa.
Nie mów tak do mnie.
Rozkaz. Dziękuję.
Agent U S A.
To moja szansa. Wróciłem, skarbie, wróciłem! Wróciłem!